Cześć, witajcie. Chciałem Wam zaprezentować Forda Fiestę M K siedem dwa tysiące dziesiąty rok, jeden cztery benzyna. Poszukiwana jednostka w tym modelu. Auto kupiliśmy w Niemczech od pierwszego właściciela prosto spod domu. Przebieg sto sześćdziesiąt dwa tysiące kilometrów. Auto w idealnym stanie wizualnym, w idealnym stanie technicznym, świeżo po niemieckim przeglądzie diagnostycznym. Także przegląd w kraju to była tylko formalność. Bardzo ładne opony, ładne hamulce. Auto oczywiście bezwypadkowe. No cóż, auto nie trafi do oficjalnej oferty, ponieważ było ono sprowadzone na zamówienie dla pani Magdaleny, do której za chwileczkę pojedziemy i auto dostarczymy. Tak wygląda środek. Jeżeli szukacie takiego lub innego samochodu, to zapraszam. Chętnie pomogę. Piszcie, dzwońcie.